Bardzo fajnie. Widać przy tym, jak, jak człowiek jest spokojny i to, to pomaga, a dobrze jak jest się spokojnym w życiu.
No taka adrenalina jednak i, no i trzeba się skoncentrować, czego mi tak na razie trochę mi to nie wychodziło. No zaczyna mi się to podobać, o może tak ujmę.
Wydaje mi się, że niektórzy nawet nie są w stanie pomyśleć, że byliby w stanie taki sport uprawiać.
Przekonałem się, że strzelanie jest całkiem proste. Innymi słowy, nie dziwię się snajperom, że strzelają.
Ja naprawdę chciałem zobaczyć, poczuć coś nowego, bo lubię takie wyzwania.
Sport jest rzeczą piękną i to nieważne, czy jest się zdrowy, czy jest się chory. Sport to jest styl życia, po prostu. Trzeba to kochać, po prostu i tyle.
No, pierwszy raz jest dyscyplina strzelectwa sportowego z bronią laserową dla niewidomych na strzelanie na słuch, więc bardzo jestem zadowolona z tego.
To, co odróżnia tę dyscyplinę sportu od, powiedzmy, strzelania osób widzących, no to jest to, że my się posługujemy w tym wypadku dźwiękiem, tak? Dźwiękiem, im wyższy dźwięk, tym jesteśmy bliżej celu, bliżej tej dziesiątki, tak? Ze strzelectwem już się kiedyś zetknąłem, także to nie jest mój pierwszy raz. Dobrze, że coś takiego jest, bo to też można porywalizować, gdzieś tam trochę adrenaliny poczuć i myślę, że to jest pozytywny aspekt, wydźwięk tego wszystkiego.
Ja to na razie sport traktuję jako taką bardziej przyjemność, taka odskocznia niż rywalizacja. Trzeba się przełamywać, no, <laughs> że tak powiem.
Jedni mogą na przykład poczuć się wśród, wśród swoich, że bez dyskryminacji mogą też mieć, nie ukrywajmy, tematy do rozmów ze znajomymi, tak jak ja mam teraz sporo o czym rozmawiać i się chwalić.
Na mistrzostwach, e, mistrzostwach A Z S-u się przełamuje bariery, e, tak naprawdę własne ograniczenia. Uczy się człowiek spokoju, opanowania, perfekcji. Człowiek chce, to jest w stanie, e, wszystko osiągnąć mimo swoich ograniczeń.
Udział w strzelectwie sportowym był moim pierwszym razem. Chciałbym bardzo podziękować organizatorom, bo bez nich naprawdę nie poradziłbym sobie. Nie przypuszczałem, że oddam nawet pierwszy strzał i mam nadzieję, że jeszcze uda mi się powtórzyć.
Jedyną różnicą pomiędzy sportem a wyczynem, a osobami, które dopiero zaczynają bawić się w strzelanie, jest upowszechnianie tego sportu i ogólnie kultury fizycznej. Strzelamy na tarczach elektronicznych, tak jak się strzela już na międzynarodowych zawodach na najwyższym poziomie, tarcze elektroniczne. Automatycznie widzi wydruk i każdy zawodnik momentalnie po strzale widzi wartość, w którą odda strzał.
Tutaj mamy naprawdę zapewnioną profesjonalną pomoc. Trenerzy są bardzo przyjaźnie nastawieni, jest naprawdę bardzo wysoki profesjonalizm. Wszyscy się bardzo dobrze bawią i mogą poznać ten sport.
Te mistrzostwa to, to jest jakaś tam odskocznia, nie? Że mam, mam czas i jak wyjeżdżam, no to jest tutaj sport, otaczamy się tutaj tym sportem, jak się wszyscy tutaj spotykamy razem i to, to pomaga.
Ja też nie mam jakiegoś, jakiegoś takiego parcia na nie wiadomo jakie rekordy. Jak potrenuję, to myślę, że jest szansa na to, że kiedyś tu rozwalę system.
No bardziej się uaktywniłam, chyba więcej myślę o tym, żeby uprawiać sport i bardziej uwierzyłam w to, że w ogóle mogę to robić.
Ludzie, nie poddawajcie się, do przodu idźcie. Ważne, żeby w przenośni oczywiście powiem, lecieć do góry.
Mimo e, że osoby są niepełnosprawne, e, to nie znaczy, że są wykluczone z światu, ze światu sportu.
Zawody takie dla osób niepełnosprawnych są jak najbardziej potrzebne, ponieważ w ten sposób przełamują swoje bariery i tak naprawdę udowadniają, że niepełnosprawność jest tylko w naszych głowach.